Ja już na miejscu w drukarni, a to miejsce już znacie. Sporo tutaj roboty widzę mają. Tam jakieś kartki. Trochę jak świąteczne wyglądają, ale muszę przyznać, że jakościowo nieźle to wygląda. Ciekawe, czy mają też takie maszyny tutaj do tego. No a ja tych dokumentów powiem wam, że już widzę, że tam się cały czas drukują jeszcze i no jak ostatnim razem musiałem ponad 20 podpisów złożyć, to tutaj będzie razy 4-5 jeszcze, także no ze 100 podpisów, no powiem <laughs> szczerze, że będzie hardkorowo. No ale cóż, robotę trzeba zrobić, później wysłać to jeszcze do Phnom Penh, później jeszcze jeden temat do załatwienia, no i na trening. A powiem wam, że jutro ma przyjechać z Phnom Penh youtuber do Kampotu, odwiedzić Kampot. Może zrobimy jakiś trening. Chciałbym, żeby tam mój sprzęt zrobił jakiś unboxing. O, dziewczynka sobie przyjechała z ojcem. I zobaczymy. Może będzie tutaj parę dni, może ponagrywamy jakieś materiały. Też jest chory na punkcie sportu jak ja, także myślę, że coś można podziałać. CamboLife, Kambodża, Kampot. Jest Zygmunt, czyli to znaczy, że będą jakieś ryby albo wędkarstwo.
Witam, witam. No jest jakaś szansa.
Jest taka szansa. No, szykujemy się, chociaż jeszcze nie wiadomo do końca, czy uda nam się wyjechać dzisiaj na taką wyprawę w morze na ryby. $15 koszt, ale tutaj coś Khmer mówi, że nie jest jeszcze pewny, czy do tego dojdzie. My się nastawiliśmy dosyć mocno. Do tego jeszcze pojedzie z nami jedna osoba, a mianowicie Kuba, który jedzie do nas z Phnom Penh. To jest też youtuber, ostatnio był u Adama Machaja w Phnom Penh, teraz ma nas odwiedzić. No i zaproponowałem mu wyjazd właśnie Wędkarski powiedział, że chce pojechać, także, czy popłynąć nawet. Także tak to wygląda. Wy pewnie zobaczycie całość relacji z tego wyjazdu, jeśli się w ogóle odbędzie, na kanale Cambofish. Tutaj oczywiście na CamboLife tylko skrawki z życia w Kambodży, a na kanale wędkarskim będzie wędkarstwo, także nie będę tego mieszał. No, Zygmunt się niecierpliwi, bo nie dostajemy odpowiedzi.
No bo nie ma pewności, czy pojedziemy w końcu, czy nie.
No,
Wczoraj wszystko było oczywiste, na pewno jedziemy, a dzisiaj już się okazuje, że no taka, wiesz, no jak to Khmerzy, nie?
a ja wam się postaram zaraz, bo tutaj poprosiłem, żeby mi zrobił zestaw do dwóch wędek. Zobaczymy, jak to w Kambodży się wiąże. Widziałem już, że na końcu jest ciężarek, a powyżej dopiero są przypony z dwoma haczykami. Zapewne przynęta to krewetka, prawda, panie Zygmuncie?
Tak, krewetka, krewetka.
No a tak jak wcześniej wspominałem, oczywiście jesteśmy w Kampot. Tutaj takie stoisko, które pojawia się nie w każdy dzień, ale raczej z rana do godziny tam 12, 13. Stoisko wędkarskie. A tutaj mamy Kampotowski stary most, tam dalej jest nowy. A tak się prezentuje rzeka. Jest tutaj też sporo drobnicy, ale raczej na tej rzece nie łapiemy, bo nie ma jakoś specjalnie brań rezultatów, co zresztą mogliście widzieć w poprzednich odcinkach na kanale Cambofish. Dlatego też zdecydowaliśmy się dzisiaj na wyprawę morską, żeby być może pokazać w końcu Wam jakieś ryby. Oczywiście rondo Duriana w Kampot, a do nas zawitał Kuba z kanału.
Witam Trip, dzień dobry misiaczki w ten piękny dzień, siemaneczko w Kambodży.
Tak.
Ale jest ciepło w ogóle, pa, ledwo co.
W Kampocie jest zawsze gorąco.
Ale to dobrze, dobrze.
My idziemy na chwilę do sklepu i dalej zobaczymy, pojedziemy na Riverside. No, także niestety z złych wiadomości Khmer nas oszukał i dzisiaj wyjazdu nie ma i nie wiadomo kiedy będzie.
Tak.
Także przynajmniej będzie czas na inne rzeczy. Chociaż ja się bardzo zajarałem na ten wyjazd, no ale co, życie.
No szkoda, szkoda.
Długo będziesz w Kampot?
Nie mam pojęcia.
CamboLife, Kambodża, Kampot, jesteśmy u Pola. Pol się przymierza do wyborowej.
Pol lubi wódkę. Pol lubi wódkę.
Jest i Kuba oczywiście, zabrałem go specjalnie tutaj. Pol, bo takie było pytanie od widzów.
No proszę. Dziś pytanie, dziś odpowiedź.
Proszę bardzo. Dobrze, to pytanie było, czy kiedykolwiek jeździłeś na nartach?
O, nigdy, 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 nigdy.
Nigdy nie jeździłeś.
Nigdy, nigdy.
Bo w zimie siedzę tylko w pokoju, nie?
Aha, a na sankach chociaż?
No. Jaki?
Na sankach?
Też nie, nie.
A bałwana lepiłeś w zimę?
Nie, po prostu kiedy zima, ogólnie siedzę w domu.
To siedziałeś w domu. <laughs> Okej.
Ale dzięki temu, że wtedy miałem zapasy jedzenia, nie? Tam jedzenie.
Mhm.
A tak
A to jeszcze z takich miejsc w Polsce byłeś w Zakopanem może?
ja byłem na Tatry, Tatry.
No to będzie gdzieś w te rejony.
Gdzieś tam przy granicy słowackiej, nie?
No to byłeś tam, no, w tych rejonach.
Ale też śnieg, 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 tak.
No tak, a na Mazurach czy byłeś?
Na Mazurach? Nie, nie, nie.
Nie byłeś. Na Pomorzu byłeś nad Morzem Polskim?
Ja byłem w Sopocie.
W Sopocie.
Tak.
A to trochę pozwiedzałeś. Poznań.
Poznań, tak, tak. Prawie, prawie wszędzie byłem.
Mhm, w Radomiu.
No, Radomiu też, tak.
Ja, ale byłeś tam tylko tak przejazdem, czy tam na przykład...
Nie, ja miałem kolegę, który mieszkał też w Radomiu.
A, w Radomiu.
Odwiedziłem. To znaczy ja znam Polaków dobrze, że byłem w ich domach, nie?
Okej, okej.
I patrzyłem, jak zwyczaje, jak robią ogórki kiszone, nie, nie.
Mhm.
Albo...
A ile lat temu ostatni raz byłeś w Polsce?
Jaki?
Ile lat temu byłeś ostatni raz w Polsce?
Nie, kiedy przyjechałem do Kambodży, jeszcze nie pojechałem, czyli 18 lat temu.
Okej, czyli teraz jak pojedziesz, no to możesz być bardzo zaskoczony, bo się naprawdę sporo pozmieniało.
To znaczy codziennie patrzę
No tak.
na ekranie telewizji, nie?
Tak. Pol jest bardzo aktywnym facebookowiczem, codziennie kilkanaście postów i z Putinem, i z Bidenem są posty.
TVN, nie?
Pol na zdjęciach razem z nim.
No.
No, Pol jest bardzo rozpoznawaną postacią na Facebooku. No dobra, zbliżenie na wyborową i cięcie.
Tam jedziemy.
O.
Tam jedziemy.
My z Kubą właśnie już po jedzeniu, ale że niestety nasze porcje khmerskie są dla nas za małe, bo my należymy do ludzi wiecznie głodnych, to jedziemy jeszcze zjeść khmerskiego kebaba, o, tak to nazwiemy.
<laughs> No niestety, no dla takich świniaków. Khmerskiego. Brzmi dobrze, także chodźmy, lecimy, lecimy. Fajne rzeczy się dzieją, kochani. Wbijajcie na kanał. Oglądajcie, oglądajcie reklamy.
Także kebab się, coś źle zamówiłem, kebab się nie udał, ale dostaliśmy khmerską pizzę, 2,50 za taki posiłek. Coś, co polskie misie lubią najbardziej, czyli trening. Tutaj Kuba jedzie plecy. Robimy na zmianę dwa ćwiczonka. No ale powiem wam, że nakłada mi tutaj tyle na plecy, że chyba
Ciśniemy. O!
z 40 kilo
Bo w życiu warto mieć plecy. <laughs>
40 kilo więcej chyba niż ja ważę. Ale niech będzie.
Dobrze jest.
Jedziesz, Kuba, drugie ćwiczonko.
Od razu, tak od razu?
Nagramy, żeby był dowód.
Że robimy, tak?
Tak.
Tej wymyślone ćwiczenie, twoje wymyślone ćwiczenie, ja cały czas technicznie mogę je robić źle, o ile ten.
A ja od razu odpocznę. Tak.
Czekajcie.
Jakkolwiek to nie wygląda.
Takie trochę do ruchanka, nie?
Takie trochę tak. Nie no, żartuję, ale...
Ale dobrze wchodzi. Plecy wchodzą.
No, powiem ci, że wchodzi. Trochę też triceps,
Troszkę tak.
ale jak właśnie zapracujesz dobrze.
Kolejne super serie.
124! 125!
Tym razem na wyciągu ściągamy do karku. No i to jest drugie ćwiczenie w tej super serii. Takie łączone, można powiedzieć.
No dobra, dobra.
Trochę ciężaru pod film za dużo ciężarów daliśmy,
Super serie wchodzą pięknie.
ale jakoś będzie.
Jedziesz. Wielko ludzie, ciśniesz, ciśniesz. Jest moc, jest pompa. Mięśnie krzyczą, że nie. A ty mówisz takiego i ciśniesz dalej. Ej.
Także wcześniej omawiane ściąganie do karku. No powiem wam, że po takim treningu to chyba <laughs> pieniędzy nie starczy na wyżywienie. Bo jest, powiem wam szczerze, przerzucone trochę kilo.
No ale dobra intensywność, naprawdę.
Gorąco.
Przerwy są za słabych. Na ulicy co? Powiesz takiemu, żeby się zatrzymał, bo ty musisz mieć przerwę? No nie, więc ciśniemy dalej, super seria.
Trening zrobiony, trochę potarczowane, pokopane.
No, bawimy się, kurczę. Nie no, przed chwilą bluzkę wyciskałem, dawno tak nie robiłem, także dzięki wielkie za trening. Świetnie, naprawdę świetnie.
Cieszę się bardzo, ja też zawsze komuś, wiesz, znaczy zawsze lepiej raźnie trenować. Kurczę, aż mi ręce całe latają.
Dobrze jest.
Lepiej z kimś trenować niż samemu, zawsze to coś się dzieje. One nas już siłownie powoli zamykają, bo dochodzi godzina 8, ciemno na zewnątrz, a my jedziemy do centrum, coś zjeść i odpocząć.
Tak, trzeba tak zjeść.
Co dzisiaj jest, czwartek czy piątek?
Czwartek chyba.
Czwartek, także jeszcze bez weekendowych awantur.
<laughs> Jeszcze, jeszcze.
My jak przystało na sportowców, będzie wjeżdżał kurczak z rożna, z ziemniaczkami, zresztą wam pokażę. A on jest fajny taki, ja się nie znam na tych przyprawach, ale to jest takie, przyprawiony jest tak jak w Polsce, wiesz, przyprawiają majeranek, te ziemniaki z majerankiem, wiesz, całe w tym tłuszczu, także keto chyba, tak?
No, no, no.
Bo to będzie keto kurczaki.
Keto ziemniaki, to są keto ziemniaki.
Powiemy tego takiego wielkiego byka, bo ten to taki mały. Byka chcemy, byka. I ziemniaczki. No pachnie to bardzo fajnie.
Głodny jestem, powiem ci jak dzik po tym treningu, po tym twoim brzuchu, stary. To nie wiem, czy dwóch nie weźmiemy.
<laughs> Nie, myślę, że niech tylko te całe ziemniaki daj, będzie spoko, chociaż pewnie te ziemniaki jeszcze na 4 kurczaki, no ale niech im będzie. A my oczywiście jesteśmy w Kampot, Kambodża, a obecnie Candy Pepper, francuska restauracja, mi się jeszcze ręce po treningu trzęsą. O, dosyć taka fajna stylowa, myślę.
Nawet jest królowa Anglii. No. O, ten jest fajny obrazek.
Który? Taki Joker.
No, taki Joker.
Dobra, dobra.
Sufit też fajnie zrobiony.
Takie dilda trochę.
Trochę tak. Także podane zostały kurczaki. Coś mnie tu kręci. A tam jest dziewczyna, która pracowała, można powiedzieć, w chińsko-polskiej restauracji.
Tak.
Tutaj pani kucharka. Tam pani, która pracowała u Miłosza. Pozdrawiamy Miłosza. O.
Chicken, chicken. No ale dobrze wygląda.
No, a tak wyglądają kurczaczki. Myślę, że no, powiem ci, jak na kambodżańskie posiłki, no to jest taki, no, najeść się idzie, nie?
Nie, no dobra, jeszcze soczek elegancko. Panie.
Dobra, zabieram się do konsumpcji.